Hej Agnieszka, gdzie Helena?
Nie ma jej, jest na ciebie obrażona.
No niech sobie tam będzie.
Co ty u niej robisz, Aga? Przecież to zakochana zdira.
Nie życzę sobie, abyś tak do mnie mówiła.
Bo co?
Bo...
Spokojnie mi tu, jeżeli macie się tak kłócić, to ja stąd wychodzę.
To się idź.
Muszę coś wymyślić, żeby się pogodzili. Mam plan. Hej Igor, mam pytanie, mam taki problem, moja koleżanka się pokłóciła, czy możesz ja zaatakować i może się pogodzą?
Zobaczę, co się da z tym zrobić.
Bardzo ci dziękuję.
Aga, co mam zrobić?
A czy ty masz ten pistolet zabawkowy?
Tak, mama, wygląda na prawdziwy.
Nieźle mnie przestraszyłeś. Wczoraj.
Z tym pistoletem nie.
Po pierwsze to nie było śmiesznie, zaczynajmy.
Aha ha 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 ha. Bo was zabiję.
Gosia, ja cię przepraszam. Pomóż mi.
Zaraz to ja cię zabiję.
Co ty, Gosia, zrobiła z tą oj brat?
Jak to?
Chciałam, zbyś się z nią pogodziła. Przepraszam doktorze, przed chwilą przywieziono chłopaka, który został postrzelony, co z nim jest?
Jest dobrze, jest w 4 sali.
I co tam, Igor?
Dobrze, niedługo wyjdę.
Chciałam cię bardzo przeprosić za to, że...
Oj, dobra.
Monika, musimy iść na zakupy.
Jest Helena, mówiła, że będzie.
Nie ma.
A powiedziała, że tu będzie.
A to ja nie wiem, nie umawiałam się z nią.
Muszę wam coś powiedzieć.
A co takiego?
Co się stało?
Wjeżdżam do Niemiec.
Jak to?
Pomyślałem, że skoro nie znalazłam tu pracy, to znajdę tam.
No to powodzenia, kiedy jedziesz?
Dopiero jutro, dziś się pakuję. Chodź ze mną. Pomożecie mi, bardzo wam dziękuję. Nie wiem, za co ja bym zrobiła i jakbym spakowałą się.
Nie ma za co, do usług.
Tylko że będziecie nam brakło w naszej trójce.
Pewnie wrócę niedługo, będę coś wstawiała na Facebooku.
Ciekawie, jaką pracę dostaniesz, masz jakąś konkretną pracę, jaką chciała spracować?
Chciałabym pracować w telewizji albo w sklepie.
No to życzymy ci powodzenia.
Dziękuję wam za wszystko.
Uwaga! Samolot do Niemiec dopiero podjedzie za 2 godziny. Przepraszamy za opóźnienie.
Nie no czekać 2 godziny.
Czy może państwo chcą się napić?
A co pani ma do wypicia?
Tylko wino. Czerwone i białe.
No to ja poproszę białe. Albo nie czerwone.
Proszę.
Dziękuję.
Powiem ci, że cały czas myślę o Helenie, jak tam się ma i czy wszystko dobrze.
Ja też po raz pierwszy jest w samolocie.
Niech ona ma super wyjazd.